I oto mamy już L G G dwa Mini w naszych rękach. Yy, może rzućmy najpierw okiem, jak ten telefon wygląda. Wymiarami no, jest nadal nieco większy od iPhone'a, ale wyraźnie mniejszy od, yy, poprzedniej G dwa, czyli od pierwowzoru. Yy, jeżeli chodzi o specyfikację. Specyfikacja jest nieco słabsza niż w G dwa. Mamy tutaj procesor Snapdragon czterysta jeden dwa giga, gigabajt ramu. Powinno być nieźle. Yy, jeżeli chodzi o wyświetlacz, cztery przecinek siedem cala, pięćset czterdzieści na dziewięćset sześćdziesiąt pikseli, co daje dwieście trzydzieści cztery P P I. Niby nie jest to wiele, ale tak jak teraz patrzymy na ten telefon, w zupełności wystarczy. Yy, wyświetlacz cechuje się całkiem fajnymi, yy, kątami czytelności. Jak widzicie, jest zupełnie dobrze. Tutaj mamy troszeczkę jeszcze światła dziennego i troszeczkę się błyszczy, ale myślę, przynajmniej na podstawie tego, co teraz widzę, że czytelność nawet w słoneczny dzień będzie co najmniej niezła. Zerknijmy może, co zawiera menu w standardzie. Mamy tutaj telefon w zasadzie prosto z pudełka i cóż mamy po kolei. Alarm, aparat, aktualizacje, jest przeglądarka Chrome już fabrycznie, jest dyktafon, jest skrót do Google Drive, klient e-mail, yy, dostęp do filmów Google'a, galeria Gmail, usługi Google'a, Hangoutsy, przeglądarka standalonowa Androida, kalendarz, jedźmy dalej.
Adam pojeździ troszeczkę po menu, a ja może wspomnę tylko, że my dzisiaj mówimy tak naprawdę z polskiej oficjalnej premiery tego smartfona. Smartfon trafi już praktycznie od jutra do oferty polskich operatorów. Myśmy dostali akurat sampla, nie wiem czy jako jedyni, ale podejrzewam, że jako jedna z niewielu polskich redakcji sampla tego telefonu w bardzo fajnym czerwonym kolorze. Adam, jeżeli mógłbyś pokazać. O, ślicznie jest, prawda? Zobaczcie sami. To jest fajne, takie matowe, srebrno-czerwone.
Tak, tył otrzymał, yy, otrzymał fakturę taką trochę matową, co na pewno poprawi chwyt.
Bardzo fajna rzecz.
I tutaj od razu jeszcze zwrócę uwagę na jedną rzecz. Pilot został. Ten pilot, który mamy w G dwa, w L G Flex, tutaj również jest pilot do sterowania urządzeniami A V. Jest radio F M, yy, o co niektórzy z Was często pytają. Tutaj jak widzimy radio jest na sto procent. Sprawdzimy, jak działa, ale dopiero jak podepniemy słuchawki. Yy, na razie niestety tego nie wypróbujemy. W standardzie dostaniemy też menedżer plików i na przykład jeszcze przeglądarkę pakietów, yy, dokumentów Office.
Jeżeli chodzi o ekran, to to jest naprawdę bardzo fajna rzecz. Ten I P S jest widoczny pod yy, bardzo małymi kątami. To, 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 to jest, to jest po prostu coś fajnego. Poza tym o telefonie wypowiadał się tutaj na samym początku yy, tej premiery młody fotograf. Ja w tej chwili niestety nie pomnę nazwiska, jeżeli chcecie, sprawdźcie.
w Adama Newsie. Natomiast mówił o nim bardzo ciepło i bardzo dobrze. Mówił przede wszystkim o tym, że zdjęcia robione na wyświetlaczu nie są przekłamywane kolory, że to oczywiście nie jest high-end, to nie jest aparat high-endowy, to jest nadal smartfon. Niemniej jest to smartfon, który w tej cenie robi naprawdę bardzo fajne zdjęcie.
No sprawdźmy. Ostrzy dosyć szybko.
A, i jeszcze może, może o cenie, bo chyba nie wspomnieliśmy. Telefon będzie kosztował na wolnym rynku dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. W ofercie operatorskiej będziecie musieli niestety sprawdzić sami. Dzisiaj nie mieliśmy operatorów, w związku z tym to w zależności od oferty ceny będą zapewne różne.
Yy... Wiemy, że te wszystkie wersje kolorystyczne, czyli oprócz tej czerwonej jeszcze złota, biała, czarna, będą w Polsce dostępne, ale yy, dostępność poszczególnych kolorów będzie zależała od operatora. To już się dowiedzieliśmy, że nie, nie wszyscy operatorzy dostaną yy, wszystkie wersje kolorystyczne.
Tak, niektórzy dostali na wyłączność niektóre kolory, także musicie się rozglądać, jeżeli polujecie na L G G dwa Mini na, na, na konkretny kolor, to musicie po prostu dowiadywać się od operatorów.
Konkretną wersję
Mówili dla Was Adam Łukowski z Warszawy z premiery L G G dwa Mini.
i Jacek Filipowicz, M G S M kropka P L.
Do usłyszenia.